Bajeczny kominek dziadka Darka zaprasza na wspólne czytanie. Witam wszystkie dzieci przy bajecznym kominku dziadka Darka. Dziś będzie bajka o królu, którą napisał pan Jan Brzechwa. Daleko stąd, daleko, w stolicy, lecz nie w naszej, był król, co pijał mleko i jadał dużo kaszy. Martwili się kucharze. O rety, co się dzieje? Król każe podać kaszę. Król nic innego nie je. Jak tu pracować można i jak takiemu służyć tu? Król nie chce kaczki z rożna, ani łososia z rusztu. Król nie tknie nawet jaja, król nie zje nawet knedli, które we wszystkich krajach królowie zwykle jedli. A król się śmiał. Mnie wasze nie wzruszą narzekania. Ja jadam tylko kaszę. Zabierzcie inne dania. Niech zbliży się pod czaszy. A choć i on narzeka, niech z flaszy mi do kaszy naleje szklankę mleka. Wzdychała wielka rada. Jadamy niczym chłopi, bo państwem naszym włada kaszojad i mlekopij. Codziennie nam na tacy podają miskę kaszy. Tak mogą jeść biedacy z suteren lub z poddaszy. Lecz my, królewska rada, narodu straż najstarsza, nam nawet nie wypada, by kiszki grały marsza. A król wciąż rósł i mężniał. Był coraz zdrowszy z wiekiem i mężniał i potężniał, jadając kaszę z mlekiem. Lecz nie był zawadiaką i nienawidził wojen. On miał zasadę taką: co twoje, to nie moje. Wróg trzymał się daleko, bo wroga król odstraszył. A ty, czy pijesz mleko? Czy jadasz dużo kaszy? A ja z wami już się żegnam, życzę wam kolorowych snów. Pa, pa. Sponsorem kanału jest właściciel portalu zadyszkę.pl, oferującego ogłoszenia motoryzacyjne za 10 zł.